Czy będzie jeszcze ktoś lepszy? Okej, jest McManaman, Neymar! Siemanko, z tej strony Direk, witam was w kolejnym odcinku na kanale. Ostatnio były piki z bohaterem, tym razem będą to piki bisu, jedna z piętnastu kart. Wspominałem w ostatnim odcinku, że mam taki pomysł, no i robimy to. Jeśli takie filmy wam się podobają, zostawcie łapkę do góry, bo zawsze jest mi miło, jak widzę, że doceniacie. Otwieramy pierwszy player pick, oczywiście będziemy otwierać na szybko, no bo kurde, piętnaście kart, dobra, mamy dziewięćdziesiąt dwa. Oceny Grimaldo, Swawa, Fred, o, Musiala dziewięćdziesiąt, miałem go, pamiętam. I musimy sobie spojrzeć na spokojnie. Jest Billing dziewięćdziesiąt dwa z trzema playstylami, metr dziewięćdziesiąt siedem centymetrów wzrostu. Myślę, że jest to nasz faworyt, jeśli chodzi o tego player picka. Jest tutaj bramkarz Samba, ale myślę, że jeszcze z tych dziesięciu player picków na spokojnie bramkarza trafimy. Bierzemy. Pan Billing wlatuje do naszej drużyny na środek pola i czas na kolejnego pika. Drugiego jest Jota. Okej, dziewięćdziesiątka, jakiś piłkarz ofensywny, Kubo dziewięćdziesiąt jeden, Isco, Madison, Luque Bacchio i Orban. Beasley na L O, no myślę, że może być to całkiem ciekawa karta, chociaż te playstyle, no zastawianie się, no i wyrzut z autu, to już nie jest ciekawe. Jest Kubo z fineskami i drivenami, kurde, na prawe skrzydło, choć boję się, że może polecieć później ktoś lepszy. Trzeba się zastanowić między Kubo a panem Beasleyem, chociaż kurde, no właśnie te playstyle trochę mnie zniechęcają do tego. Biorę Kubo. Ma jeszcze napastnika jakby co. Ryzykuję. Trójeczka, zobaczmy, osiemdziesiątki czwórki trzy. Na sam początek, okej, H D R dziewięćdziesiąt dwa, Love. Okej, Kika Nazaret na S P O z trzema playstylami i to naprawdę fajnymi, jak coś ma S P K, napastnika, dziewięćdziesiąt dziewięć podań. No i chyba zdecyduję się na tą panią z Barcelony. Z tyłu będzie czyhał potężny Billing, a ofensywną pomocniczką właśnie będzie ta pani, no bo kogo tutaj jeszcze mógłby wziąć? No Harder, ale no ta pani myślę, że jest lepsza. Bierzemy panią Nazaret dziewięćdziesiąt dwa z Barcelony. To może teraz ktoś na środek obrony. Elo, dobra, dali znowu Bentancur, Di Lorenzo, Laporte, David Neres, Pedro i znowu Kika Nazaret. O, Di Marco. No i kogo by tutaj, kurczę, wziąć? Pani Levels, Maszopa, Rapida. Jest niska, wiadomo, ale no kurczę, nie ma co tutaj aż tak wybrzydzać, no bo nie oczekujmy, że będą wypadać jakieś fenomenalne karty. Pedro Porro też jest ok, ale kurde, no ma tylko Rapida. Podjąłem decyzję, bierzemy drugą panią do wyjściowej jedenastki, niech będzie to pani Levels. Na razie wszystkie karty tak naprawdę mam z różnych lig, więc teraz troszeczkę mądrzej musimy postępować. Lecimy z piątym player pickiem.
Bisu, jedna z piętnastu kart. No jest znowu Chevalier. Grimaldo też już był. <laughs> Kolejna pani dziewięćdziesiąt jeden oceny ogólnej, jest to najwyższa ocena. Kurde, tutaj naprawdę ciężki wybór, bo myślałem, żeby wziąć Grimaldo, bo połączy się z tą Levels, no ale kurde, ona jest na Elona. Takim Grimaldo nie chcę chyba grać na lewej pomocy. Chyba postawię tutaj na tego bramkarza jednak. Wiem, że to jest kolejna inna liga, no ale trudno, jakoś to będziemy musieli później ogarnąć. Bierzemy tego Chevaliera, mamy bramkarza i jeszcze sześć player picków do końca. Niech będzie ktoś dobry z tych lig, których mamy. O Jezu, Show dziewięćdziesiąt trzy. Okej, Orsolini, znowu Kika Nazaret, ja pierdzielę, nie? Mam wrażenie, że więcej kart lepszych leci tutaj pań niż panów. Najlepszą zdecydowanie opcją byłaby tu pani Show, ale kurde, no będzie ciężko ją połączyć. No myślę, że już dużo zgrania nie stworzymy, ale to jest zabawa. Chcę się po prostu bawić, już mamy taki etap gry, że... Dobra, stawiamy na pana Viviana. Musimy budować środek obrony. Będzie jeszcze jeden środkowy obrońca do poszukania w tych player pickach. Miejmy nadzieję, że... Aha, no jest Kubos dla ligi, więc jakoś tam się troszeczkę połączą. Let's go. Szukamy jakichś dobrych kart. No Ruben Neves, no ale nie jest on z jakiejś mega ligi. Sugita, Emre Can, Balerdi, o, Ferran Torres. Kurde, wiecie co, postawimy tutaj na tego pana Yoshidę. Nie jest wysoki ten pan, me nie no, o metr osiemdziesiąt dziewięć centymetrów wzrostu jeszcze ma, a Eriala połączy się jakoś tam leciutko z panem Kubą, bo on też jest z Japonii. Bierzemy. Niech pan Yoshida zawita do naszej wyjściowej jedenastki, także środek obrony mamy, bramkarza mamy, lewą obronę mamy, prawe skrzydło, środek pola. Potrzebujemy jeszcze napadu, lewego skrzydła i prawej obrony. Także szukamy. Ktoś na napad. Lewe skrzydło lub prawa obrona. O Jezu, teraz tam muszę polecieć, nie? Serio? Ja pierdzielę, no byśmy mieli dobry wybór, nie? Teraz to bym się nie zastanawiał. No nie ma sensu brać tego Stama. Chyba wezmę tego pana Hudson Odoi osiemdziesiąt siedem, bo ma fineski przynajmniej. Jeszcze zastanawiałem się chwilę nad Icardim, no ale to tempo mnie trochę odstrasza. Bierzemy pana Anglika na lewą pomoc. Trzy ostatnie player picki i trzy ostatnie pozycje do obsadzenia. Prawa obrona, napad. No dawajcie coś dobrego. S P O, S P D, Barco, Sad, Harder.
I kurde, no co ja mam tutaj wziąć? Biorę tą panią Harder z Bundesligi, bo wiem, że tam ta pani jedna ma alternatywną pozycję na napad. No to pani Harder zastąpi ją na S P O, a tamta pójdzie sobie po prostu na napad. Bierzemy Harder, grałem nią kiedyś w drafcie, coś tam robiła. Także jeszcze prawa obrona i jeden, no kurde, jakiś dobry napastnik, niech poleci, jest Sunset. I co dalej? Emre Can, znowu Samba. O, dobra! Przepraszam, uderzyłem mikrofon. Mamy Al-Jabera. No szkoda, że wcześniej karty takie nie leciały. Z chęcią bym sobie takim Maguire'em zagrał. Karchawi. No ale dobra, Al-Jaber. Niech będzie na napad. Ma fineski, driveny. Nie ma na ten moment nikogo tutaj lepszego. Jakbyśmy wcześniej mieli takiego pika, może bym wziął kogoś innego, ale tutaj wybierany jest napastnik Al-Jaber. I ostatnia karta do wyboru. Ostatni player pick. Ktoś na prawą obronę. No dobra, jak coś mamy tego Brazylijczyka. Zobaczmy, zobaczmy, czy będzie jeszcze ktoś lepszy. Okej, jest McManaman. Neymar! osiemdziesiąt osiem, kurde! Mógłbym go wziąć pod jakąś ewolucję, nie? To są jakieś jaja. Jak Neymar milion monet kosztuje? Niezłe jaja, naprawdę. Nie spodziewałem się, że on tyle jest warty. Myślałem, że jakieś dwieście, może trzysta tysięcy? Z racji, że właśnie teraz są te potężne ewolucje, ale kurde, czy ja będę nim grał w głównym składzie? Dobra, biorę go. Niech będzie pan Neymar, zaraz coś pomyślimy na tą prawą obronę, bo, bo boję się, że go mogę już nie trafić, a może coś tam pokombinuję w tych ewolucjach. Tak myślałem, czy nie olać tego Neymara i wziąć na przykład McManaman, bo fajnie by pasował, ale no weźmy tego Neymara, może coś tam z nim zrobimy. A szkoda, żeby nie brać tak drogiej karty. Bierzemy go. Albo wiecie co? Mam lepszy pomysł. Otworzymy jeszcze jednego player picka. A co tam? Niech będzie. Pominiemy sobie po prostu tego Neymara. On zagra w głównym składzie, jak go oczywiście zrobię w jakiejś ewolucji. A tutaj szukamy po prostu prawego obrońcę. No chyba że znowu coś dobrego wpadnie, no to jak coś zrobimy kolejnego player picka. Jest pani Gwyn. Na prawą obronę, Lang, nie no, tu już nie ma nic takiego, wiecie, ekstra. I tak naprawdę na P O, no mogę wziąć tylko tą panią Gwyn osiemdziesiąt dziewięć, niech będzie, bierzemy pani Gwyn, Bundesliga. No i dobra, mamy już skład złożony, wszyscy są na swoich pozycjach. Mało zgrania, bo tylko piętnaście, ale tutaj liczy się w tym odcinku zabawa. I tak tylko w ramach przypomnienia, jeśli przegram dwa z trzech spotkań, no to muszę te wszystkie karty przepalić. Kurde, no właśnie, tego nie przemyślałem, bo teraz co? No trafiłem tego Neymara z player picka. Okej, żeby były większe emocje, to robimy tak, że jeśli przegram te mecze, no to muszę tego Neymara przepalić. Trudno, no trafiłem go z tych jedenastu player picków, które przygotowałem na odcinek, niech będzie. Na pewno doda to fajniejszych emocji, myślę.
<laughs> Mamy oponenta. Kalina na bramce. Jezu, same tocy. Jedziemy. Walka o Neymara. Harder. I już podajemy do pana Odoi. Jedziemy. Ktoś tu będzie chciał bronić. Dobra, jest pani Harder. Kika Nazaret. Ona ma driveny, pamiętajmy, ale kurde. Jeszcze oddanie piłki. Dobra. I Kika Nazaret. Ja pierdzielę, no nie strzela tego drivena. Quintero już chce nam zagrozić. Wrzutka, ale, ale ten billing jest w ogóle wielki, nie? <laughs> Hudson Odoi też ma trochę wzrostu, bo widać, że spory chłop. I szukamy jakiegoś podania, jakiejś wrzutki. Kika Nazaret, może ona z fineski, no nad bramką. Kubo, let's go Billing. Aj, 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 chyba tam żona widziała Billing i dlatego... <laughs> Billing podaje prostopadłe, Al-Jaber, pięknie! Finezja, czy oszuka, ogra bramkarza, tak jest, jeden zero. Dawaj, hard core, niech będzie to, Kika Nazaret, co ja w ogóle gadam, Driven, jest, dwa zero, wypruwamy do przodu, dawaj, Kubo. No ale, no dobra, piłka niby prostopadła, Al-Jaber, pięknie po krótki, trzy zero. Teraz jakiś Nawaf, nie wiem kto to jest. I podaje prostopadłe, pięknie Yoshida. Oj, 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 rywal leci, dobrze Vivian. <laughs> Lecisz, chłopino, a raczej babino. I teraz Harder, czy ona to zrobi? Harder, zielonka albo żółtka. Myślałem, że będzie chciał podać w dół, ale... O kurde, dobra. Oj, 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 oj. Podence, Daniel Podence. No patrzcie to, trzy do jednego. I kolejna akcja rywala. Bruno Fernandes. Ja pierdzielę, no co tu się wyprawia? Dobrze, Chevalier. Okej. Okej, dobra, Chevalier znowu musiał interweniować. No kurde. Niedobrze, coś się dzieje. Nie wiem co. Chyba jakiś handicap się włączył. Dobrze obrona, ale... Aj, Billing. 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 Dobrze, Yoshida uratował to, ale kurde, no nadal piłka. No jak to się odbija? Ej, no nie może być tak, że tak piłka się odbija dla rywala. No Daniel Podence. Dobrze. No widzicie to? Oj, oj, oj. Podence. <laughs> Nie! Jezu, jak mało brakowało. Kika Nazaret podaje do Al-Jabera. Wycofanie. Ja pierdzielę, dobij to ktoś. No dobrze. Mamy to. Zabrał mi tą piłkę. Ale czy coś jeszcze zrobi? Nie. Wygrywamy. Nie ma co, no łatwy oponent, ale dziwne rzeczy się zaczęły odwalać w tym spotkaniu później.
Jako przerywnik paczka z pięcioma piłkarzami z M L S lub Ligi Saudyjskiej albo no Premier League osiemdziesiąt cztery plus, kurde. Bo to jest ostatnia moja szansa, bo nagrywam to w piątek, chociaż będzie to Heung-min Son. Ostatnia szansa na Messiego na przykład, ale kurde, podwójny walkout. Może jakiś zgliczowany, nie no, Odegaard, ale i tak. Mogło być na pewno gorzej. Let's go, drugie spotkanie. Van Basten. Nie no, tutaj myślę, że gorsza drużyna, ale oczywiście rywal pewnie będzie lepiej grał, znając życie. Yoshida. O nie! Nie! <laughs> Ja pierdzielę. Ale żeśmy oszukali rywala, ale nie, albo dobra. Kika Nazaret spalony. Yoshida. No, <laughs> faulował. Ale nie, no będzie przywilej korzyści. Dobrze, Chevalier. Van Basten nie ma takiej opcji. Yoshida nie da ci przejść. Dobra, dawaj harder. Let's go. Podanie tutaj. Levels. <laughs> Kurde, no ładnie tam zrobiła, ale to podanie bardzo słabe. Yoshida! Ojej, to był mój błąd, ale i tak nic nie ma. Come on, ole wypruła, ale czy ona będzie dobrze? Jest przed piłce Al-Jaber, Al-Jaber, górą podanko, Al-Jaber pięknie, finezja z plusem, tym razem zadziałała, ale Jezu, widzieliście, jak ten bramkarz się rzucił? Kika, Nazaret, nie ma. Dobre, dawaj, dobiegniesz do tej piłki. I teraz po, ho, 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 ale na dupeczkę posadziliśmy pana i teraz Hudson-Odoi, kurde, no karny? Niestety nie ma. Oj, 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 oby rywal tylko nie uwierzył w siebie, odbieramy. No dawaj, dobrze, Chevalier. Pokazuje skilla na tej bramce, ale rywal tutaj naprawdę próbuje jakoś mnie zaskoczyć, no ale no dobra, zaskakuje mnie tymi podaniami na swojej połowie, ale nie zaskakuje mnie zbytnio zagraniami właśnie w ataku. I teraz Marco Van Basten. No ale dobra, teraz mnie zaskoczył. Jak powiedziałem, to musiał teraz mnie zaskoczyć i strzelić, no. I teraz... Oleż ma Kubo pozycję, ale Kubo. Teraz Kika Nazaret, tylko nie wyjdź z tą piłką, dobrze. Robimy ball, ball roll i teraz wrzutka. Sfałszo! Jezu, widzieliście to? Ja myślałem, że będzie to w bramce. Ja, ale mocne to było. Al-Jaber nie ma. Dobra, wycofajmy się. Finezja! Ja nie mogę, serio. Dobra, nie, nie. Może jeszcze tu się uda nam to zrobić, ależ podanie dobre! Kubo! Na spokojnie, wycofaj się jeszcze z tą piłką, Al-Jaber. Wygraj tą główkę, to jest... No i dobrze, to była kluczowa główka. Ale Boże, co to było? Dobra, jeszcze Kubo, Al-Jaber biegnie. Pole karne, spróbujmy jakoś to zrobić, dribbling i...
Al-Jaber? Chłopie, coś ty odpieprzył teraz. Proszę. <laughs> Niestety. Będzie trzeba zagrać trzecie spotkanie. Tak więc jedziemy z ostatnim spotkaniem, a na koniec zrobimy player picka z ikoną, ale co to za skład Thierry Henry. Bardzo prawdopodobne, że jednak tego Neymara będziemy musieli przepalić, no bo kurde, no dwa proste mecze, dlaczego ja tak zlamiłem to spotkanie, nie? Nie, no, no oczywiście, że wrzuca, ale ja pierdzielę, kto to strzelił? Rivaldo z przewrotki jeden zero, no zajebiście. Chłop myśli, że ja taki prosty jestem do rozegrania, nie? A tutaj zobacz, jak Vivian teraz cię zatrzymuje, chłopie. Gwyn, Harder Fineska, no spróbujmy, no dobry strzał. Rivaldo, jeszcze podanie do Garetha Bale'a. O nie, dwa zero. No niestety. Thierry Henry po krótkim albo fineska po długim. Chyba żegnamy się z Neymarem. Kubo wbija dryblingiem, ale nie, no spalony był chyba. Nie, nie było. Al-Jaber Finezja, nie, źle zrąbałem to, źle to zrobiłem. Nie, no to było zbyt proste. Thierry Henry, jeszcze wrzutka. Jak mi strzeli jeszcze jedną bramkę, to wychodzę, no bo to już nie ma sensu. No ale Theo Hernandez. Ale patrzcie, Kika Nazaret. Co ona robi? Przechodzi wszystkich Kika. Nazaret! Jezu, no ale dlaczego tak beznadziejnie? Serio? Thierry Henry, dobra, wiecie co, nie ma sensu, no pięć zero. Rywal mnie po prostu zniszczył, zrąbałem, mogłem się po prostu bardziej jakoś postarać w tym drugim spotkaniu, no ale cóż, Neymar przepalany przynajmniej. Możecie zobaczyć, jak taką kartę przepalam po prostu tak sobie w S B C. No to przepalamy pierwszy skład na ikonę dziewięćdziesiąt jeden plus. Neymar oczywiście do tego składu wrzucony, została mi tylko levels, przepalę ją w drugim składzie, wysyłamy niestety milion pięćset tysięcy, Neymar idzie w zapomnienie. A mogłem, kurde, nie myśleć tak nad tym. Mogłem po prostu pójść dalej i nie wymyślać, że gramy o Neymara. <laughs> Okej, i w drugim składzie leci pani Levels, także cała drużyna, wszystkie karty z tych player picków aktualnie właśnie przepalone. W porządku, mamy ostateczny kontencik zrobiony. No szkoda mi troszeczkę, że wyszło znowu, że przegrałem te mecze, ale no cóż, no pobawiliśmy się. Mam nadzieję, że wam się po prostu spodobało, ale może tutaj z tego player picka jakiś Ronaldinho, może Ronaldo Nazario, zobaczmy. Let's go, środkowy player pick z ikoną. Petit, no już go mieliśmy nieraz. Pierwszy pick, zobaczmy. Shearer, no i ostatni. Czy będzie coś dobrego? Bierzemy Van Bastena pod przepałkę. Dzięki bardzo za oglądanie. Trzymajcie się, do następnego. Cześć!